No niestety realizacja założenia siedem procent P K B jest fikcją. I nie tylko pod tym względem, że pieniądze przeznaczane na szeroko pojęty system ochrony zdrowia nie trafiają tylko i wyłącznie na świadczenia medyczne, ale także dlatego, że je-, że błędny jest wskaźnik, który to monitoruje. E, e, ilość pieniędzy nie daje nam gwarancji tego, że mamy dostęp do świadczeń medycznych, a li-, ilość pieniędzy przeznaczanych na system ochrony zdrowia powinna być monitorowana właśnie dwoma podstawowymi wskaźnikami. Pierwszy to jest dostęp do świadczeń, e, medycznych, to znaczy czy, czy czekamy w kolejkach, czy nie. I druga sprawa to, e, kondycja finansowa podmiotów, e, leczniczych, czyli świadczeniodawców. E, jeżeli te, e, czynniki, e, okazują się dobre, to znaczy, że przeznaczamy właściwą, e, ilość pieniędzy na funkcjonowanie systemu, e, zdrowia. A dzisiaj kłócimy się, czy rząd daje sześć procent P K B, czy to jest cztery i pół procent P K B i każdy przyjmuje inną metodologię liczenia. Najlepszym wskaźnikiem będzie to, czy ja po prostu jestem w stanie dostać się do lekarza. Podstawowym, e, problemem, e, jest niedofinansowanie, który jest taką chorobą przewlekłą polskiego systemu ochrony zdrowia. I tak każda choroba przewlekła niszczy inne organy organizmu. Tak samo to niedofinansowanie wpływa negatywnie chociażby na, e, stan kadr medycznych, e, które są także powodem, e, braku dostępności do świadczeń medycznych. Także na terenach wiejskich. To jest problem. E, natomiast oczywiście, e, P S L, mając szefa lekarza, e, no, na pierwszym miejscu stawia system ochrony zdrowia i mamy swoje propozycje zarówno dotyczące finansowania ochrony zdrowia, jak i s-, systemu, który powinien w zupełnie inny sposób finansować. W Czechach, e, osiemdziesiąt procent obywateli ufa i, i, i uważa, że ma dobry dostęp do systemu ochrony zdrowia. W Polsce prawie siedemdziesiąt procent Polaków uważa, że, że te relacje są fatalne. To trzeba przede wszystkim zmienić. Musimy zmienić, e, system naboru na studia, e, medyczne, inaczej określać, e, specjalizacje. E, musimy, e, zmienić, e, system zapisywania się, e, do lekarza. W wielu obszarach powinniśmy wziąć, e, przykład z prywatnego sektora ochrony zdrowia. Tam wiele problemów zostało w prozaiczny sposób wyeliminowanych, a my ci-, ciągle tkwimy w wielu placówkach ochrony zdrowia z problemami, które były takie same przed transformacją, e, ustrojową. Jest wiele, e, obszarów szczegółowych systemu ochrony zdrowia, w których powinniśmy dokonać zmian, a kluczem jest odwaga. My uważamy, że dzisiaj rząd nie ma odwagi podejmować zdecydowanych, e, e, kroków, co powinno być naturalne po tym, co przeszliśmy w pandemii. To jest także jeden z kamieni milowych, który stawia przed nami Komisja Europejska. No nie możemy sobie amuzą tworzyć, e, legislacji, to musi przejść określone konsultacje.